Zapraszamy do składania uwag do opracowanego przez Biuro Projektowe ESPEJA z Kalisza projektu budowy ulicy Augustowskiej w Żołędowie. Uwagi można zgłaszać w terminie do 29 grudnia poprzez przesłanie wiadomości na adres drogi@osielsko.pl. Kontakt telefoniczny telefon 52 324 18 29. Jednocześnie informuję, że zjazdy do działek projektowane są wyłącznie do działek już zagospodarowanych, których lokalizacja jest wprost określona, oraz do działek niezagospodarowanych po uprzednim uzgodnieniu zjazdu przez właściciela działki w Gminnym Zakładzie Komunalnym i przedłożeniu kopii do Urzędu Gminy w celu uwzględnienia zjazdu w projekcie. Z projektem zapoznacie się na osielsko.pl.